Śrubeczki do odkręcenia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I tutaj dwie. No to trzeba wyciągnąć. Ogólnie jest. Tam widać chyba tą śrubeczkę. Można sobie wyciągnąć. Jest, dobra. Tak to wygląda w środku. Cały airbox. Trochę oleju jest. Tutaj ta ścianka taka do wyłapywania pewnie jakichś owadów. Teraz czyste w miarę. O kurwa. D. Slipa lekka. Trzeba go wymienić. Niestety. Tak to wygląda. Trzeba będzie go wymienić na pewno. Tu jest jakiś robal jeszcze. Zdejmiemy, wyczyścimy ładnie. Zobaczymy jeszcze później świecę. Teraz <clears throat> wersja po ściągnięciu airboxa. To, czyli cewki trzeba odkręcić. Raz, dwa, trzy, cztery świece, łatwy dostęp do tego. Po prostu trzeba to wyciągnąć. I tyle. Zobaczymy, bo tu jedna świeca jeszcze była taka, znaczy ta fajka była jakaś taka rozwalona, więc zobaczymy, jak to tam wszystko wygląda. Trzeba chwilę poczekać, jeszcze ostygnie, żeby to powykręcać później. Świecę na przykład. Ciekawe, czy coś będzie widać. No tak jakoś dziwnie przesycha. Magiczny płyn. A tak wygląda płyn do nasączania filtrów. Niebieski. Zobaczymy, czy taki dobry.
Pytanie, czy wszystkie tak będą wyglądały ładnie?
No przeważnie jak jedna, chyba że któraś gdzieś tam dostaje jakąś inną dawkę paliwa czy coś. Ale tu miałeś regulowane gaźniki, teoretycznie to powinno być.
No to jest pierwsza świeca. Tamta była druga, to jest pierwsza. Świeca numer 3. Raz, dwa, trzy. Co? Świeca numer 4. Niedokręcona. Za łatwo poszło. Zresztą widać, bo jest cała w oleju. Tak jakby coś uciekało, tutaj ciśnienie, zobaczymy. Może będzie lepiej, jak ją dokręcę.